Dzień dobry. Dzisiaj szybciutko o grawerowaniu sztućców. Dostaliśmy właśnie takie dwie walizy ze sztućcami Gerlacha i mamy zrobić pamiątkowy grawer dla młodej pary. To ma być prezent ślubny, sądząc po dacie trochę spóźniony, no ale lepiej późno niż wcale. No to do roboty. Projekt już jest uzgodniony, wygląda tak jak tutaj widzicie. Projekty przygotowujemy według, sami według życzenia klientów. Realizujemy zamówienia po uzgodnieniu projektu. Najczęściej to są inicjały, jakieś obrączki, serduszka, jakieś takie ślubne motywy. No ale bywa tak, że jakiś herb się pojawi, logo firmy, napis z okazji rocznicy. Wystarczy do nas napisać i przygotujemy jakiś projekt. Tylko mniej więcej musimy wiedzieć, o co chodzi, co, co ma być na takich sztućcach. Mniej więcej, bo detalami się sami zajmujemy i yy, przygotowujemy. No i zawsze można coś zmienić, widząc projekt i poprawić, dopasować do tego, co jest potrzebne. Teraz otwieram ten projekt w innym programie specjalnym do wypuszczania na laser. No i puszczę na maszynę. Chwila ustawienia, bo trzeba ustawić ostrość, ustawić miejsce, w którym będę kładł następne sztućce. Tu się przydają różne proste pomoce do podparcia i zaznaczenia miejsca. Ustawione jest, no to lecimy. Tak to wygląda na ekranie, a tak w realu. Trochę czasu minęło, walizy powoli się zapełniają. Sztućce można do nas przysłać, możemy sami zorganizować coś oferty z Gerlacha albo z Amefy. Potrzebujemy tylko informacji, jaki wzór sztućców i jaki zestaw. No i jaka ilość. No i gotowe. Pozostaje ładnie poukładać, zamknąć, przekazać dalej do wysyłki.
Więc jakbyście potrzebowali zrobić taki prezent, no to wiecie, gdzie się zgłosić.